Wiele osób to przeczyta, ale niewielu odpowie. Jeśli stracisz wszystko, czy nadal będziesz czcić Boga? Szukam osób, które w trudnościach nadal mają prawdziwą wiarę w Boga. Jeśli jesteś jedną z nich, kliknij niebieski link WhatsApp na moim profilu i wpisz Amen. Bóg powiedział, kiedy będziesz miał wiarę, Bóg cię udoskonali, a jeśli nie będziesz miał wiary, On nie zdoła tego dokonać. Bóg obdarzy cię wszystkim, co tylko masz nadzieję zyskać. Jeśli nie masz wiary, nie będziesz mógł zostać udoskonalony, a wówczas nie zdołasz ujrzeć Bożych uczynków, a tym bardziej nie dostrzeżesz wszechmocy Boga. Bez względu na to, z jakimi cierpieniami się traktujemy, nigdy nie powinniśmy zapominać, że jesteśmy z Bogiem. Zapraszamy Cię do sekcji komentarzy, gdzie możesz swobodnie wraz z nami szukać woli Boga w Jego Słowie i pokonywać trudności, polegając na Bogu.